Dobrze, że nie odebrałam. To była Jordan. Jest wkurzona.
Co zrobiliśmy?
Załatwiliśmy Shawa. Wszyscy o tym mówią. Zwróciliśmy uwagę.
Zostańmy w jej centrum.
<laughs> Tak jest.
Hej, tam z prawej strony.
Na co czekamy? Jedźmy za nim. Więc jedziemy za radiowozem?
Co może pójść nie tak?
Wszystko, wszystko może pójść nie tak.
Wiemy, dokąd mamy jechać za tym gliną?
Nie, ale chyba się dowiemy. Obyśmy tego nie pożałowali. Hej, wjeżdża na plac kontenerowy. Chyba się zgodzisz, że nie wygląda to na miejsce, gdzie gliny często wystawiają mandaty, co? Ej, zatrzymaj się tu.
Co oni robią?
Nasz kolega chyba dostał jakieś klucze. Jak podjedziemy, to nas zobaczą. Spróbuj się wycofać tą samą drogą. Spokojnie!
Masz już coś na Torres?
Niewiele. Należy do jednostki Mercera. Robią to od dłuższego czasu. Ostatnio wymknęło się to spod kontroli.
Może jednak mówi prawdę.
Zobaczymy. Ciekawe, czemu ludzie na to idą.
Forsa, prestiż.
Brzmi znajomo. Musimy być cicho. Zauważy nas.
Dobra, teren czysty, chodźmy. Spokojnie!
Ty i Lukas nie gadacie ze sobą?
Nie. Wiadomo, wcześniej się kłóciliśmy. Ale nie tak. Ja się odsunę na jakiś czas. O czymś mi nie mówi. O czymś, co dotyczy jego i taty.
Zdawało mi się, że byli ze sobą blisko.
Zatrzymuję się przed garażem. Zaparkujmy i poczekajmy. To chyba nasz cel. Będzie trzeba nieco przyspieszyć, żeby za nim nadążyć. Chyba znam właściciela tego F40.
Tak? Co się stało?
Stało się to samo, co mnie. Konfiskują auto i potem przepada. Żadnego śladu. Patrz na tego dupka. Przecież to nie jego auto.
Właściciel zgłosił zaginięcie?
Zgłoszenia też nie ma. Słowo przeciw słowu. A nasze słowo jest gówno warte. Spokojnie, jesteś za blisko. Skręca w lewo. Trochę zwolnij i śledź go dalej. Zatrzymaj się. No, wszystko wygląda bardzo legalnie.
Przekonajmy się.
Auta muszą być warte fortunę.
Z niektórymi z nich się ścigałem.
Co one tutaj robią? Jasna cholera. Jest grubo.
Grubo, delikatnie mówiąc.
Czy to...
Ciszej.
Niech to szlag!
To z autem możesz się pożegnać.
No to dupki.
Trzeba było widzieć jego minę, jak załadowałem go na lawetę. Myślałem, że się rozpłacze.
Frank by to uwielbiał.
Dobra, jestem z Torres. Pieprzyć Mercera. Tak nie będzie.
Chyba najpierw przydałby się plan.
Jakiś wymyślimy.